Dzień dobry. W naszej kolejnej, czyli drugiej już pigułce na temat proroctw Jezusa, chciałbym Wam dzisiaj zwrócić uwagę na proroctwa, które mówiły o tym, o pochodzeniu Mesjasza, o pochodzeniu i miejscu jego urodzenia. Słuchajcie, 1400 lat przed naszą erą, czyli przed erą Chrystusa, Mojżesz w Księdze Liczb w 24 rozdziale, w 17 wersecie daje nam taką wskazówkę co do pochodzenia Mesjasza. Widzę go, lecz nie teraz. Oglądam go, lecz nie z bliska. Wzejdzie gwiazda z Jakuba, powstanie berło z Izraela. Jakub. Pamiętacie protoplastę narodu izraelskiego, tak? Abraham, Izaak i Jakub. Bóg się nazywa ich imionami. Jakub, znany oszust, <laughs> tak naprawdę. Jego imię znaczyło oszust. Bóg zmienił jego imię na Izrael, czyli Książę Boży. Potomkiem Jakuba będzie Mesjasz. To wiemy, no ale to wiadomo, to jest cały naród, nie? To są miliony ludzi. Więc ten sam Mojżesz w Księdze Rodzaju, czyli w Księdze Genesis w 49 rozdziale, w 10 wersecie daje nam kolejną wskazówkę, jakby ograniczając naród izraelski. Ograniczając do jednego z synów Jakuba. Ponieważ ten werset 49:10 w Księdze Rodzaju mówi: nie oddali się berło od Judy, ani buława od nóg jego, aż przyjdzie władca jego i jemu będą posłuszne narody. Czyli z 12 synów Jakuba, Izraela, czyli z 12 plemion, to z plemienia Judy będzie pochodził Mesjasz. I to było proroctwo wypowiedziane 1400 lat przed przyjściem Jezusa. Ale ponieważ plemię Judy też jest dosyć liczne, mamy kolejną wskazówkę co do pochodzenia Mesjasza. W Księdze Izajasza, czyli 750 lat mniej więcej przed naszą erą, przed erą Chrystusa, w Księdze Izajasza w 11 rozdziale, w pierwszym wersecie mamy taką wskazówkę kolejną. I wyrośnie różdżka z pnia Isajego, a pęd z jego korzeni wyda owoc. I spocznie na nim duch Pana, duch mądrości, rozum, duch rady i mocy, duch poznania i bojaźni Pana. Z pnia Isajego. Ojciec Dawida, króla Dawida, miał na imię Isai. Więc wiemy, że ktoś z jego potomków, czyli wiadomo, że Dawid miał kilku braci, natomiast wiemy, że jego ojciec jest protoplastą Mesjasza. Ale czy Dawid jest?
600 lat przed Chrystusem. Jeremiasz, 33 rozdział, 14 werset mówi tak. 14 i 15. Oto idą dni, mówi Pan, gdy spełnię dobrą obietnicę, którą wypowiedziałem o domu Izraela, czyli o Jakubie, i o domu Judy, jednym z synów Jakuba. W owych dniach i w owym czasie sprawię, że prawdziwa latorośl wyrośnie Dawidowi. Będzie wykonywał prawo i sprawiedliwość na ziemi. A, czyli z synów Isajego to Dawid będzie w linii genealogicznej Mesjasza. Tyle wiemy o pochodzeniu, czyli Mesjasz musiał być potomkiem Dawida. No ale okej, ale jak to się ma do proroctwa o tym, co już ostatnio rozmawialiśmy, chociażby z Genesis 3:15, gdzie jest powiedziane, że to kobieta pocznie potomka, który pokona szatana. I podobną rzecz mamy tak naprawdę znowu 750 lat przed Chrystusem napisaną na kolejną wskazówkę, a mianowicie taką, w Księdze Izajasza, w 7 rozdziale, w 14 wersecie. Dlatego sam Pan da wam znak. To będzie znakiem rozpoznawczym Mesjasza. Oto Panna pocznie i porodzi syna i nazwie go imieniem Immanuel, to znaczy Bóg z nami. Panna pocznie, co więcej, w Septuagincie, czyli w greckim tłumaczeniu z oryginału izraelskiego, jest użyte słowo dziewica. Dziewica pocznie i porodzi syna. Wydaje się niemożliwe, no przecież miał być potomkiem Dawida, czyli musi być linia męska. Ale o tym za chwilę, jak Bóg to rozwiązał. Jak Mesjasz to wypełnił. I w księdze Micheasza mamy jeszcze jedną wskazówkę co do narodzin Mesjasza. Micheasza, 5 rozdział, 1 werset mówi o miejscu narodzin Mesjasza. Gdzie Mesjasz miał się narodzić? I co jest ciekawe, to nawet wrogowie Boga, wrogowie Mesjasza znali ten werset i wiedzieli, że Mesjasz musi urodzić się w Betlejem. Tam jest powiedziane tak: ale ty, Betlejemie Efrata, najmniejszy z okręgów judzkich, z ciebie mi wyjdzie ten, który będzie władcą Izraela. Początki jego od prawieku, od dni zamierzchłych. Micheasz napisał te słowa 722 lata przed narodzinami Jezusa. Określił miejsce, w którym musi przyjść Mesjasz z plemienia Judy, z potomka Dawida. I teraz co się dzieje? Panna pocznie, czy w końcu będzie potomkiem Judy, potomkiem Dawida? Wiecie, jak Bóg to rozwiązał? Bardzo prosto. W Ewangeliach mamy opisane, tak naprawdę mamy dwie genealogie. W jednej mamy genealogię Marii, w drugiej mamy jej męża Józefa. I co jest ciekawe, i Józef, i Maria byli potomkami, wiecie kogo?
Judy, Jakuba, Isajego i Dawida. I Józef i Maria są potomkami tych patriarchów, tych królów, tych ludzi, którymi potomkami ma być Mesjasz. Czy Józef jako ojczym Jezusa jest potomkiem Dawida i Maria jako matka Jezusa jest też potomkiem Dawida. Więc Chrystus, który urodził się w Betlejem, bo tam musiał, to jest ciekawe, że i Józef i Maria nie mieszkali w Betlejem, ale Mesjasz miał się urodzić w Betlejem. Więc co cesarz rzymski wymyślił? Spis ludności. Musieli iść i spisać się w mieście, z którego pochodził Dawid. Ponieważ i Józef, i Maria byli z pokolenia Dawidowego, musieli iść do Betlejem i w tym czasie, i w tym momencie pojawia się na scenie Mesjasz. Czy to nie jest cudowne? Czy zwróciliście uwagę, jak wcześniej to wszystkie rzeczy były zapowiedziane? Co więcej, to znajdujemy w Starym Testamencie, w piśmie, które wielu Żydów do dzisiaj czyta, a nie widzi tego, że te proroctwa wypełniły się dosłownie tylko w jednej osobie. Jezus Chrystus. Nie ma innej możliwości. Jakie proroctwa i co mówiły na temat służby Jezusa i dzieła, którego wykonał, usłyszycie w następnej pigułce. Do usłyszenia wkrótce.